W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiejsz, dzisiaj nasza Matka Kościół swoimi tekstami mszalnymi, swą liturgią nakreśla nam w ogromnym zarysie znamiona duszy chrześcijańskiej. To, co jest charakterystyczne dla duszy, która jest przynależna Chrystusowi. Mówiąc niejako o rzeczach istotnych, liturgia przedstawia nam najważniejsze rzecz, rzeczy w życiu chrześcijanina. Przede wszystkim mówi o tym święty Paweł w dzisiejszej lekcji, ukazując nam du- duszę ożywioną przez Ducha Świętego, który rozlewa w duszy swoje dary. Ale nie mam tu na myśli tych wyjątkowych darów, które wymienia święty Paweł, pokazując, że sprawcą ich wszystkich jest Duch Święty. I tak mówi apostoł, że jednemu dostaje się przez Ducha mowa mądrości, innemu mowa umiejętności, innemu wiara, a innemu łaska uzdrawiania, dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu rozmaitość języków, a jeszcze innemu umiejętność ich tłumaczenia. I kończy to listę tych wszystkich wielkich darów, a wszystko to sprawia jeden i tenże Duch, udzielając każdemu z osobna, jako chce. Ale te wyjątkowe dary, które święty Paweł wylicza, one nie stanowią istoty duchowego życia. Szczególnie w naszych czasach o tym trzeba sobie często przypominać. Nie tych darów pragnąć powinniśmy. Musimy pamiętać, że te dary, które teologia nazywa charyzmatami, czyli tymi szczególnymi łaskami, jakich Duch Święty szczególnie obficie udzielał pierwotnemu Kościołowi, te charyzmaty są udzielane dla pożytku drugich, a nie dla tych, którzy je otrzymują. W naszych czasach jest to odwrócona kolejność. Wielu pragnie tych wielkich darów, aby uchodzić za kogoś wielkiego. Nie dla pożytku drugich, ale dla mojego, dla mojego własnego pożytku. I mimo tego, że w, pier- w pierwotnym Kościele w pierwszych wiekach te dary były bardzo obfite i łatwo dostrzegalne, ale powód jest oczywisty. Kościół zaczynał swoją, swoje istnienie, swoją działalność i musiał być dostrzeżony, aby zwrócić uwagę dusz na niego. Z biegiem lat, mimo tego, że dary te nigdy nie ustają i zawsze w Kościele są obecne, nie są obecne w takiej mierze. I chociaż te dary są bardzo cenne, jednak są one niższe od łaski i miłości. Albowiem tylko łaska i miłość mogą udzielać duszy nadprzyrodzonego życia, podczas gdy charyzmaty mogą mu towarzyszyć lub nie, nie wpływając przy tym na jego wzrost czy pomniejszenie.
Święty Tomasz z Akwinu zauważa nawet, że łaska i miłość uświęcają duszę i jednoczą ją z Bogiem. Charyzmaty natomiast są przeznaczone dla pożytku bliźniego i może je posiadać nawet ten, kto nie posiada łaski. Dlatego te pragnienie tych nadzwyczajnych i rzucających się w oczy darów Ducha Świętego jest objawem niezrozumienia istoty chrześcijańskiego życia. Bardzo często wypływa z miłości własnej, z chęci bycia dostrzeżonym czy zauważonym przez innych. Dodatkowo, kto pragnie w sposób nieuporządkowany takich nadprzyrodzonych darów, staje się łatwym celem zwiedzenia, czy to przez własną fantazję, czy przez złego ducha. Pamiętać trzeba o tych słowach na końcu wyliczania, wyliczania tych różnych darów. A wszystko to sprawia jeden i tenże duch, udzielając każdemu z osobna, jako chce. To Bóg decyduje, kto te dary otrzyma. Nie my powinniśmy ich pragnąć i pożądać, bo wtedy bardzo łatwo nas zwieść. Szczególnie powinniśmy pamiętać o tym, jak zachowywali się święci, którym te dary zostały udzielone. One, oni uważali to za wielką trudność, starali się tego nie objawiać innym. Święty Filip Neriusz, gdy przychodziły na niego ekstazy w miejscu, w którym ktoś mógł go dostrzec, zaczynał robić głupoty, aby zaprzestać tych darów. Dlatego wielu uważało go za wariata, ale on chciał ukryć te dary. Nie chciał, aby ktoś zobaczył te nadprzyrodzone jego dary, które nie są istotne, ani dla innych e, potrzebne, aby je znać. W dzisiejszym świecie często jest odwrotnie. Szczególnie te ruchy, które wyrosły z charyzmatycznych ruchów, e, mają przesunięty akcent albo całkowicie są odwrócone. Pragnie się tych darów, aby być zauważonych, a nie aby służyć. Zresztą sam święty Paweł w tym liście, z którego wyjątek czytamy podczas dzisiejszej mszy świętej, wylicza te wszystkie nadzwyczajne dary i kończy je twierdzeniem: lecz wy starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Wylicza te wszystkie nadzwyczajne dary, które Kościół otrzymał na początku Ducha Świętego i mówi: starajcie się o coś większego, o coś bardziej doskonałego niż te dary. I przechodzi do mówienia o tych darach. Po czym następuje ten cudowny hymn o miłości. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jako miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wielk-, wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał.
To jest ta doskonalsza droga i to jest największy dar, jaki daje Duch Święty duszy chrześcijańskiej. Nadprzyrodzoną miłość, stan łaski uświęcającej. I właśnie ta cnota miłości jest ośrodkiem, jest tym fundamentem, tym ciężkim punktem, na który należy zwracać uwagę. Cechą duszy katolickiej. Największym darem, jaki Duch Święty może udzielić. Dar łaski uświęcającej, która czyni duszę podobną Bogu. Gdyby boski Pocieszyciel, Duch Święty, nie ożywiał duszy naszych przez miłość i łaskę, nikt, nawet najbardziej cnotliwy człowiek, nie mógłby wykonać najmniejszego aktu o wartości nadprzyrodzonej. Nikt nie może wymówić Jezus jest Panem, jak tylko w Duchu Świętym, twierdzi apostoł Paweł. Jak drzewo, które nie ma życiodajnych soków, nie może rodzić owoców, tak też dusza nieożywiona Duchem Świętym nie może spełniać uczynków o wartości nadprzyrodzonej. Oto jeszcze raz podkreślona wielka cena łaski i miłości. Więcej znaczy najmniejszy ich stopień tej miłości i łaski uświęcającej niż wszystkie dary nadzwyczajne, które mogą przygotować duszę do dobrego, nie mają jednak mocy udzielić nam i rozwijać w nas tego Bożego życia, które Chrystus nam wysłużył. Ewangelia z kolei ukazuje nam drugą cechę podstawową duszy chrześcijańskiej, mianowicie pokorę. Choć miłość jest wyższa, albowiem udziela nam życia Bożego, pokora jednak ma ogromne znaczenie, albowiem jest cnotą, która przygotowuje teren i miejsce dla łaski i miłości. Taką naukę daje nam dzisiaj Jezus w sposób żywy i praktyczny w przypowieści o faryzeuszu i celników. Ewangelia mówi nam wyraźnie, że Jezus mówił o tych, którzy uważali się za sprawiedliwych, a innymi pogardzali. Czyż nie jest to definicja pychy? Przeciwieństwa pokory? Faryzeusz jest obrazem i ukazuje dosadnie tę błędną postawę. Jest pewny własnej sprawiedliwości i ufny w swoje zasługi. Nie kradnę, nie cudzołożę, poszczę i płacę dziesięciny. Czegoż można żądać więcej ode mnie? Czyż nie jestem sprawiedliwy? Lecz ten człowiek pyszny nie widzi, że brakuje mu tego, co najważniejsze. Brakuje mu miłości. Albowiem ciska gromy na innych, oskarża ich i potępia. Nie jestem jak inni ludzie, złodzieje, oszuści, cudzołożnicy, albo jak ten celnik.
Nie mając miłości bliźniego, nie może mieć też miłości Boga. Istotnie przyszedł do świątyni, aby się modlić, a był niezdolny do uczynienia najmniejszego aktu miłości i uwielbienia. Zamiast chwalić Boga za Jego dobrodziejstwa, chwali tylko siebie samego. Prawdziwie ten człowiek nie umie się modlić, bo nie kocha, nie miłuje. Nie może mieć miłości, gdyż jest pełen pychy. Jak mówi apostoł Jakub, Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. Dlatego faryzeusz powraca do domu potępiony, nie tyle przez Pana, który zawsze chętnie kieruje się miłosierdziem, lecz przez swoją własną pychę, która udaremniła w nim dzieło miłosierdzia. U celnika widzimy natomiast zupełnie inne usposobienie. Jest biednym człowiekiem. Wie, że zgrzeszył, jest świadomy swojej nędzy moralnej. Jemu również brak miłości. Grzech bowiem wyrzuca z duszy i przekreśla miłość. I o tym nie możemy zapomnieć. To, co chwalebne u tego celnika, to nie to, że źle czynił, że jest grzesznikiem. Nie w tym powinniśmy go naśladować. On nie jest usprawiedliwieniem grzechu, ale to, że jest pokorny, bardzo pokorny i ufa miłosierdziu Bożemu. Wie, że jest grzesznikiem. Tego nie neguje w sobie, lecz prosi Boga, aby przestał być tym grzesznikiem. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Nie przychodzi do świątyni, aby Bóg przed Bogiem usprawiedliwiać się, dlaczego On tak uczynił, że w sumie to nie miał złych zamiarów. Ja nie jestem taki zły, w sumie zgrzeszyłem, to prawda, ale inni mnie do tego doprowadzili. On sam wyznaje, jestem grzesznikiem. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Jestem grzesznikiem, zgrzeszyłem, zgrzeszyłem przeciwko Tobie, straciłem miłość, ale dopomóż mi odzyskać ją. I Bóg chętnie skłania się ku pokornym prośbom tego, który uznaje siebie takim, jakim jest. I natychmiast usprawiedliwia. Pokora ściągnęła na niego łaskę Najwyższego. Święty Augustyn powiedział nawet, więcej podoba się Bogu pokora w złych uczynkach niż pycha w dobrych. Dlatego pamiętajmy, że to nie nasze cnoty, ani nasze dobre uczynki powodują nasze usprawiedliwienie, lecz łaska i miłość, jakie Duch Święty rozlewa w naszych sercach. On rozlewa je tak, jako chce, ale zawsze rozlewa je w zależności od miary naszej pokory. Dlatego, drodzy wierni, prośmy Boga, abyśmy byli zawsze pokorni, aby Duch Święty mógł nam udzielić największego swego daru, czyli daru miłości, łaski uświęcającej, czyniącej nas prawdziwymi dziećmi Boga. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.